Siemka wszystkim, z tej strony oczywiście Cabanek i witam was w specjalu na dziesięć tysięcy subów. Zanim jednak przejdziemy do Q and A, chciałbym wam za wszystko podziękować. Za całą aktywność, a przede wszystkim za to, że ze mną byliście od początku i jesteście do tej pory. Za wszystkie łapki w górę, donaty oraz obecność na streamach. Po prostu za wszystko to, co jest związane z wami oraz tym kanałem. Także jeszcze raz za wszystko wam dziękuję z całego serduszka, bo to wy właśnie tworzycie ze mną ten kanał i możemy się dalej rozwijać. Oglądajcie film do końca, bo pod koniec materiału znajdziecie najważniejsze momenty naszej drogi po dziesięć tysięcy. Już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do odpowiedzi na wasze pytania, które zadaliście na karcie społeczności. Okej, no więc przejdźmy już do pytanek. Pierwsze pytanko jest od Rikiego. Ile mam lat? Lat mam czternaście. Jak się nazywasz? Proste, że Cabanek, yy, znaczy Mateusz. Czemu Cabanek? Opowiadałem to już w specjalu na pięć tysięcy subów, ale powiem jeszcze raz. No więc przejdźmy już do tej ciekawej historii. No więc tak w czwartej, piątej klasie siedziałem sobie na jednej z bardzo ciekawych i interesujących lekcji polskiego. Oczywiście nie przeszkadzałem, przepisywałem z tablicy, aż nagle pani od polskiego zadała mi jakieś pytanie, ale przed zadaniem tego pytania powiedziała coś w stylu, no to teraz odpowie Cabanek, a ja takie X D, jaki Cabanek i w ogóle o co chodzi? No i od tamtej pory tak naprawdę wszyscy tak do mnie mówią, a rzadko kiedy zdarza się, żeby ktoś mówił do mnie po imieniu. Następne pytanie jest to pytanie od Jokage. Czy YouTube jest twoją pracą, a jak nie, to czy chciałbyś, by tak się stało? Od razu mówię, że YouTube nie jest moją pracą, robię to for fun, bo mega lubię robić YouTube'a, a czy chciałbym, żeby się tak stało? No na pewno jakbym mógł się z tego utrzymać, to pewnie tak. Czy chciałbyś dołączyć do teamu ala ekipy równych tobie YouTuberów? Nie zakładajmy kolejnego teamu X X D, a tak serio mógłbym dołączyć, jeśli byłaby miła atmosferka i wszyscy nie rzucaliby się na hajs. Kolejne pytanko jest to pytanko od Maksymiliana. Jak bardzo lubisz szkołę? Hmm, tak myślę siedem na dziesięć, coś takiego. Klocek, ile masz lat? czternaście, już mówiłem, od którego sezonu grasz w Fortnite'a. Fortnite'a gram od trzeciego sezonu na Xboxie, grałem wtedy na padzie, a na komputerze gram od siódmego sezonu. Grasz w jakieś inne gry niż Fortnite? Aktualnie nie, czasami w Minecrafta na serwerze jakimś z kolegami, ale to się rzadko kiedy zdarza. Ile masz skinów w Fortnite? Dokładnie sześćdziesiąt cztery, specjalnie dla ciebie liczyłem. Cytryna, czy będzie jakaś rehabilitacja psychiczna dla Baśki? No generalnie rehabilitacje psychiczne Baśki są codziennie, także polecam zobaczyć. Drugie pytanie, czy masz panią cabankową? Oczywiście, że mam. Nie no, nie mam. Ale szukam. Oczywiście cabankowej, bo wiecie, trzeba mieć tutaj cabankową. Dobra, już nie będę mówił, nie szukam. Do której klasy chodzisz? Chodzę do klasy ósmej. Od ilu lat działasz w internecie? Od dwóch lat niecałych, od tak naprawdę roku i dziewięciu miesięcy. I ostatnie pytanie, czy mój brat jest w chórze po tym, jak kolendy śpiewał na live'ie? Nie jest w chórze, ale należy do zespołu i giga dobrze śpiewa, teraz tak na serio mówię. Czasami mnie to bardzo irytuje, na przykład słychać to na streamach, po prostu jak on śpiewa, to mega się wtedy denerwuje. No ale cóż, tak już niestety musi być. Lucid, co skłoniło cię do nagrywania na YouTubie? Na pewno inni więksi twórcy, którzy nagrywali dobre filmy z Fortnite'a, które oglądałem Po prostu pomyślałem, że w przyszłości chcę zostać jednym z nich, no i po prostu tak mniej więcej tak się to zaczęło. Czy masz dziewczynę? Oczywiście, że mam, znaczy yy, nie mam, tak jak już wcześniej mówiłem. Kolejne pytanko to pytanko od Nikodema. Kiedy Fame M M A z bratem? Wczoraj było robione, chyba wygrałem, także zobaczcie sami.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Następne pytanie. Jak się nazywasz? Nazywam się Mateusz. Co jest moim hobby? No generalnie staram się teraz nagrywać na YouTubie, całe serduszko wkładać w YouTube'a. Co jest twoim hobby? No generalnie teraz się skupiam, staram generalnie nad YouTube'em, wkładam w to całe swoje serduszko, a tak poza YouTube'em to wolę wychodzić na dwór ze znajomymi, yy, czasami sobie wychodzić też na hulajnogę, porobić jakieś triczki, ale nie jestem w tym jakiś dobry, oraz czasami, ale to się naprawdę już bardzo rzadko zdarza, pograć sobie na moim keyboardzie. Grzesiek, nagramy kiedyś coś do mnie i do ciebie na kanał. Jeśli napiszesz na Discordzie i będziesz miał jakiś fajny pomysł, to na pewno możemy coś razem ogarnąć. Lubisz Grześki? Pewnie, że lubię, nawet idę już teraz po nie do Żabki. Jaki masz cel subskrypcji do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Jako takiego celu nie mam, chcę się po prostu rozwijać, iść dalej, ale takiego progu na przykład, nie wiem, sto tysięcy, dwieście tysięcy, dwadzieścia tysięcy nie mam. Po prostu chcę się rozwijać i iść dalej, także tak to wygląda. Kaktusek dwa. Czy zrobisz kiedyś film, jak zacząć nagrywać na YouTubie i streamować, jaki sprzęt kupić, jakich programów używać? Nawet nie musi być jeden film, może być więcej, pozdro. Jeśli chodzi ci o serię, na przykład, może kiedyś zrobimy właśnie taką serię poradników, jak zostać YouTuberem i zacząć nagrywać. Na razie nic nie obiecuję, ale no, zobaczymy. Keluś, co lubisz robić poza YouTube'em? Oczywiście lubię grać z Kelusiem. Arek, dlaczego wybrałeś stronę YouTube, jak to się zaczęło i czy miałeś jakiś wypadek, jak tak to jaki i czy ktoś poprosił ciebie o zdjęcie? No więc tak, od początku wiedziałem, że będę nagrywał filmy, także nie poszedłem na Twitcha, tylko po prostu chciałem nagrywać filmy oraz od czasu do czasu robić streamy, także wybrałem YouTube'a. Jak to się zaczęło, już wcześniej odpowiadałem na to pytanie. Żadnego wypadku jakiegoś takiego poważniejszego nie miałem, nikt nigdy nie prosił mnie o zdjęcie. Blood is it. Ile grasz w Fortnite? Jeśli chodzi o to, od kiedy gram w Fortnite'a, to odpowiedziałem już na to pytanie od trzeciego sezonu na Xboxie, od siódmego na komputerze, a jeśli chodzi o to, ile dziennie gram w Fortnite'a, to czasami się zdarza, że nawet nie gram w ogóle. Najczęściej gram wtedy po prostu, kiedy robię streama i mogę sobie z wami też porozmawiać, pograć customki, no więc tak trzy godzinki dziennie myślę, ale zdarza się też, że po prostu w jakimś dniu nie gram, po prostu, bo nie mam czasu. Georek, gdzie i kiedy się urodziłeś? Urodziłem się w szpitalu prawie piętnaście lat temu. Ciustek, e, znaczy ciastek, nie no, ciustek tu jest napisany, T X D, dobra. Pizza czy kebab? Oczywiście, że pizza, kebabów jakoś za bardzo nie jadam, pizzę jem częściej, także pizza. Oj, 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 teraz dziesięć pytanek o Dani. Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? No właśnie do zdjęć się zazwyczaj nie uśmiecham, bo jak się uśmiecham, to giga dziwnie to wygląda, także po prostu jak robię sobie zdjęcie albo ktoś mi robi, to najczęściej się po prostu nie uśmiecham. Co najbardziej lubisz jeść na śniadanie? Ja na śniadanie lubię jeść to, co się po prostu szybko robi, czy jakieś, nie wiem, paróweczki z chlebem. Mmm, mniam widzowie. Czy jesteś leniwy? Mm, no, troszkę tak. W ilu językach mówisz? Mówię we wszystkich językach świata, także totalny pokczamp.
Czy używałeś broni? Strzelałem kiedyś z wiatrówki, ale nie wiem, czy to się zalicza do broni. Czy kiedykolwiek jadłeś pierogi? Chyba nawet trzy dni temu pierogi jadłem, także bardzo smaczne są, polecam serdecznie każdemu z mięsem. Yy, albo z grzybami i kapustą. Ty, to jest giga, giga smaczne, widzowie. Nike czy Adidas? Oczywiście, że Adidas. Czy jestem cierpliwy? No to też zależy od sytuacji, ale wydaje mi się, że jestem. Czy wierzysz w duchy? Nie, nie wierzę. I czy boję się wysokości? No wysokości się boję, yy, mam lęk wysokości, normalnie nawet w Fortnite jak z busa wysiadam, to łeb mi się trzęsie jak wiecie, normalnie jak ten Parkinson, jak jest, yy, są święta i jest ten bus yy, z tym Mikołajem, który ma Parkinsona, to normalnie tak się boję wysokości, widzowie. Od... I pytanka od Sowliego przygotowałem sobie na koniec, żeby tutaj wszystko podsumować. Kanał założyłem osiemnastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku, po prostu do przeglądania YouTube'a, no i generalnie tak, żeby komuś zostawić łapeczkę w górę pod filmem, jakiś komentarz miły napisać, kiedy inna gra na kanale. Yy, wydaje mi się, że na kanale na razie nie będzie żadnej innej gry niż Fortnite, bo po prostu opieram się teraz na Fortnite. Yy, może na streamku zagramy sobie w jakiegoś Minecrafta z widzami na jakimś serwerze albo w jakiś horror. Kiedy stream na Twitchu, nie chcę się rozdzielać na dwie platformy, że na YouTubie nagrywać filmy, a na Twitchu streamować. No także na razie nie ma Twitcha, zostajemy na tym YouTubie yy, i tak to będzie wyglądało. Kim się wzorujesz przy nagrywaniu odcinków? No i generalnie jak nagrywam odcinek, to jakby kim się wzorujesz przy nagrywaniu odcinków? Przy nagrywaniu odcinków patrzę po prostu, co obecnie ma największą oglądalność i co ludzie po prostu lubią w danej chwili oglądać. Ale teraz staram się nagrywać poradniki, więc nie robię jakby jakiegoś takiego kontentu, na przykład, nie wiem, jakieś challenge na przykład, nie wiem, albo troluję małych streamerów donatami, to jest ostatnio popularna seria, no i takich rzeczy nie robię po prostu, bo staram się teraz nagrywać poradniki albo jakieś newsy z Fortnite'a. Kiedy mnie wypromujesz? Proste, że teraz cię wypromuję. Wbijajcie wszyscy do Sowliego, normalnie Sowli, najlepszy ziomek, nie wiem, zostawcie mu tam suba, łapeczkę w górę, walnijcie czołem. Okej, teraz przed wami będą najważniejsze momenty w mojej karierze YouTube'owej, czyli jak udało mi się zdobyć to dziesięć tysięcy. Wy będziecie mieli urywki ze streamu po prostu, jakby całą ewolucję tego, jak wbiliśmy to dziesięć tysięcy. Niektórych fragmentów ze streamów nie udało mi się znaleźć po prostu, bo niektóre streamy usunąłem, także wszystkiego tam nie ma, ale to, co udało mi się wygrzebać, to macie, także enjoy.
Dwudziestego szóstego października około godziny dwudziestej trzeciej dobiliśmy tysiąc subów na kanale. Jest to dla mnie naprawdę ogromna liczba i nie ukrywam spełnienie moich marzeń. Zawsze chciałem mieć swoją publikę, kogoś, kto mnie wysłucha. Teraz mam was tysiąc. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy ze mną byli i są teraz. Możecie napisać, od ilu subików ze mną jesteście.
O B S-a. Y, tutaj jest O B S-ik włączony, tutaj jest wszystko pięknie widać. Y, Cabanek Debilski zadynia. Y,
Czekajcie, to żebym się nie spieprzył, też trzeba ogarnąć. Czekajcie, za krótka była ta świeca, czekajcie. Zrobię dłuższą, zrobię dłuższą świecę, czekajcie. Teraz będzie dłuższa, bo teraz tam jakoś nie wyszła. Czekajcie, bo jakoś się teraz zwaliłem. Czekajcie. Bo mam krzywe łóżko i muszę to... Jest, świeca, dobrze! Dobra świeca poszła teraz. Zostawił suba, to może teraz zostawić, wiecie o co chodzi. Jak ktoś jeszcze suba nie zostawił, yy, to może teraz zostawić subika. Będzie git wtedy. Yy, I robimy... Ty, bo mój brat się coś... Czekaj, bo mój brat krzyczy, trochę ściszę O B S-a. Dobra, robimy świecę, widzowie. Jest świeca, dzięki za osiem subów. Dobra, lądowanie. O kurde, tele telewizor walnąłem, widzowie. Zostawia każdy teraz subika z dzwoneczkiem, bo jak się wywalę, to, to przynajmniej będę coś z tego miał, że będzie powiadomienia o nowych filmach. Filmach, filmach. A, dobra. Lecimy, lecimy ze świecą, widzowie. Dzięki za dziewięć tysięcy w ogóle. Baśka nawet salto walnie, to mocno było. Dobra, <laughs> stresik jest przed świecą. Ha, dobra, każdy stawia teraz suba, widzowie, każdy. Jak będę widział, że ktoś nie zostawił suba, to, to nie ma świecy, nie ma świecy. Także każdy stawia teraz subika, już robię. Oj, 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 widzowie. Dawno nie były robionej, nie było robionej świecy. Oj, oj, oj. Czekajcie, najpierw zrobię taką rozgrzewkową tu. Najpierw rozgrzewkowa jest robiona świeca. E, najpierw tu będzie rozgrzewkowa, bo, bo dawno nie robiłem. Dobra, jest forma, widzowie, jest forma. Jest forma do świecy jednak. Dobra, każdy zostawia teraz subika, widzowie, każdy zostawia teraz subika. No bo mamy dziewięć tysięcy, no to świeca na krześle. Czekajcie, najpierw trzeba tron rozbujać. O, dobra. <laughs> Rozbujaliśmy tron, dobra. Robimy chyba. <clears throat> Czekajcie, bo ja mam tu pudełko od monitora i problem jest trochę. Także co, zostawcie subika, dziękuję wam za dziewięć tysięcy. Ho, dobra, robimy chyba świecę. O kurde! Dzięki za suba każdemu, strzelajcie teraz suba i lądujemy. Wow! Ho! Jak szef to zrobił, Cabanek, prawie się wywaliłem. <laughs> Świeca jest robiona.
Wow,
Dobrze. Robimy świecę.
Czekajcie, jeszcze jedno, jeszcze jedno właśnie. Lepiej, bo się tam się to nie. Eee, czekajcie, jeszcze jedna rozgrzewkowa. O kurna. Dobra, jest świeca, dzięki za dziesięć ka widzowie, zostawcie subika.